Cześć, czołem. Witam Was, cyfrowi żołnierze, w kolejnym szorcie o ciężkim niemieckim niszczycielu czołgów Ferdynand, a który jak zwykle jest zapowiedzią do filmu o bitwie kolejnej z jego udziałem. Zapraszam Was również do wzięcia udziału w mojej ankiecie, którą zamieszczam dzisiaj na kanale, w której macie okazję zagłosować, czy pierwszy pojawi się ten film, czy jednak o japońskim czołgu z haubicą 120 mm, a który użyłem choćby w ostatnim filmie o starciu Japończyków z Sowietami. I właśnie tym czołgiem o papierowym pancerzu miałem okazję stoczyć ostatnio naprawdę ciekawą bitwę, więc ankieta jest do Waszej dyspozycji. Dziękuję z góry za Wasze głosy i zapraszam już na short o wspomnianym właśnie Japończyku. Pozdrawiam, Dan Ok.